Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Jak zostać iluzjonistą. Dzisiaj nauczymy się prawidłowego trzymania talii, wykonywania cięcia oraz dwóch sposobów na potasowanie talii, takich najbardziej znanych. Więc zacznijmy od podstaw dla osób, które nigdy nie miały styczności z kartami i chcą zacząć od zera. Więc tak wygląda prawidłowe trzymanie talii. Jeżeli jesteś osobą praworęczną, dla Ciebie będzie okienko w lewym górnym rogu, które ułatwi Ci wykonywanie tych wszystkich ruchów. Więc po jednej stronie talii znajduje się kciuk przy dłuższej krawędzi, troszeczkę wystaje, trzy palce znajdują się naprzeciwko, a palec wskazujący tutaj zabezpiecza talię przed wypadnięciem, kiedy przechylamy i także trzymamy ją w miarę stabilnie z boku. Ok, ale jak wykonujemy cięcie? Najpierw musimy nauczyć się trzymania talii w ten sposób, czyli palec środkowy znajduje się mniej więcej po środku talii, a serdeczny tuż przy rogu. Kciuk znajduje się po drugiej stronie. I tak podnosimy talię, przenosimy, łapiemy, podajemy. Kiedy na przykład chcemy zrobić jakieś zwykłe cięcie na stół, tak samo podnosimy tylko część kart i przekładamy. Myślę, że to było w miarę łatwe. Przejdźmy teraz do troszeczkę trudniejszej rzeczy, której jeżeli nigdy nie robiłeś, to może sprawić Ci lekki problem, a mianowicie do cięcia. Trzymamy talię w ten sposób. Przez to, że nasz palec wskazujący jest wolny, możemy go wykorzystać właśnie do wykonania cięcia. Czyli bierzemy dowolną ilość kart do połowy, podnosimy i teraz największy problem to stanowi wysunięcie spod tamtych dwóch palcy. Wysuwamy, dzięki czemu możemy teraz lewą dłonią sobie je przejąć. Podnosimy, wysuwamy i przejmujemy. Jeszcze raz. Trzymamy talię, podnosimy troszeczkę kart i wysuwamy. I możemy je przejąć. I od razu łapiemy w nasz grip. Podnosimy, przesuwamy i wrzucamy. Ok, teraz przejdźmy do kolejnej, myślę bardzo łatwej rzeczy, a mianowicie do zwykłego tasowania. To jest tak zwany Riffle Shuffle. Możemy talię tasować w ten sposób i najczęściej widzimy osoby, które tasują je w ten sposób. Pewnie niektórzy się zastanawiają, dlaczego w ogóle musimy się tego uczyć i po co to jest. Jest to w sumie bardzo przydatne tasowanie, ponieważ możemy także je wykorzystać do tego, aby manipulować kartami i je przesuwać, co także znajdzie się w kolejnych odcinkach. Ten odcinek jest jednak poświęcony osobom, które nigdy nie miały styczności z kartami i chcą się uczyć od podstaw, więc jeżeli już umiesz te rzeczy, możesz go całkowicie pominąć. Ok, więc jak to robimy? Trzymamy talię bardzo, bardzo podobnie do tego, gdy robiliśmy to przy cięciu, tylko troszeczkę wyżej mniej więcej po środku.
Troszeczkę możemy ją tutaj, jak widzicie, zgiąć tym palcem, żeby była lekko ukośna i wtedy zrzucamy karty po jednej. Możemy je zrzucać po jednej, bądź jakimiś grupami. Możemy to robić kciukiem, jak tutaj teraz widzicie, w ten sposób, bądź też możemy po prostu puszczać tymi wszystkimi palcami, czyli środkowym, serdecznym oraz kciukiem, zrzucać je. Lub też, tak jak na początku, kciukiem. Jest to bardzo takie casualowe tasowanie, które nie będzie wzbudzało podejrzeń podczas wykonywania jakichś ukryć kart, czy też ich przekładania, czy manipulowania, czy zaznaczania miejsca. A także bardzo przydatna technika przy wykonywaniu efektów mentalnych, ponieważ przy wykonywaniu mentalizmu i efektów mentalnych z kartami odradzam całkowicie jakieś ładne tasowania na stole, przerzucania, czy też manipulacje kartami. Chodzi o prostotę, o to, że tak naprawdę teoretycznie w mentalizmie nie będziemy wykorzystywać żadnych umiejętności tutaj zwinności, tylko umysłu, więc odradzam wszystkie inne techniki i ta się bardzo przyda. Ale okej, wróćmy do ostatniej rzeczy, czyli do tasowania tak zwanego Hindu Shuffle. Jak to wygląda? Łapiemy talię w ten sposób. Przy końcu znajduje się znów palec środkowy oraz serdeczny, a po drugiej stronie znajduje się kciuk. W ten sposób trzymamy talię, możemy tutaj położyć palec wskazujący. I teraz przejmujemy karty w tym samym gripem, który trzymaliśmy, czyli tutaj w sumie tymi dwoma, nawet trzema palcami. Górne części łapiemy, zrzucamy. Łapiemy, zrzucamy. Polecam przechylić talię troszeczkę do przodu, jednak większość osób robi to tak i wtedy, kiedy chcą złapać, te karty im po prostu się wysuwają. Więc polecam przechylić talię do przodu. Nasz tutaj palec wskazujący zablokuje przed wysunięciem i możemy sobie bez problemu zrzucać karty. Jeżeli ruszamy tylko prawą ręką, w której znajduje się talia, tego problemu nie będzie, ale odradzam, przeważnie tak robią amatorzy, jakoś nie przepadam za tym, więc polecam wykonywać cały ruch lewą ręką i wtedy możemy sobie pięknie je zrzucać. Łapiemy, zrzucamy i popychamy do góry. Wyrzucamy je do przodu. One chcą wylecieć, ale nasz palec je blokuje. I to w sumie tak naprawdę tyle. Nie wiem, co tutaj mogę jeszcze powiedzieć. To są, tak jak mówię, bardzo proste rzeczy i tylko chciałem mniej więcej po nich tutaj przejść, omówić je, które jednak będą bardzo potrzebne do wykonywania kolejnych rzeczy, czyli trzymanie talii, cięcie, jedno tasowanie oraz drugie tasowanie.
Ok, myślę, że to wszystko. Zatem dziękuję za oglądanie, zapraszam do kolejnych odcinków. Zapraszam także do subskrypcji, polubienia kanału, jeżeli jesteś zainteresowany efektami, żebym wiedział, że są ludzie, którzy chcą się uczyć. I zapraszam do kolejnych znów odcinków, w których już będziemy uczyć się, można powiedzieć, konkretów.